Moczenie stóp w moczu? Jest jakiś powód, dla którego się to robi, ale nie pamiętam. Masz jakieś zadania, które muszę odbudzinić?
Albo nie mówił.
Czekaj, mam go! Kurwa, teraz jesteś mój!
O kopa, kur...
Nie!
Nie.
Tepuję tam, kurwa.
Co?
Ej, chyba że chcesz, na przykład, nie wiem, tutaj zainwajdować? Chcesz wejść?
Ja jestem weak w chuj. Ty jesteś bardzo silny. Dawaj, wchodzimy.
Idziemy, w***ne.
To już, kochanie?
To już.
Kochanie, za szybko.
Ej!
Łuptaj, łuptaj. O kur... Zielony Krzysztof. 5 sekund, 4, da, cofka. Będę wchodził, 3, 2, 1. Ja p***.
Dobra. Nie!
O, bo chciałem flasha mieć.
Nie, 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 jest git, jest git, jest git, jest.
On flasha nie miał, wiesz? Nie, tak być nie może, proszę cię. Ojoj.
Dawaj, stun.
7 sekund, 7 sekund, kochanie.
O kurwa, bo tu użyć na... Nie, ja tego nie zrobię, stary. No nic.
Cofaj, o, idzie, idzie.
Bijmy się z nimi po prostu.
Próbujemy? No, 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 daj, daj. Chodzisz, chodź, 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 chodź.
Zaraz, teraz, go!
Pan flasha, pan flasha. A jego też.
Jeden.
4. Okej, nie zabijesz go raczej, nie? Nie ma szans.
Nie, nie ma szans. Kurwa!
Ładnie, sam ich najebałem tutaj prawie.
On nie użył Ignite'a na tej walce, czaisz? Nie użył.
Albo po prostu minął, nie wiem.
Nie no, aż tak to nie, ja tepuję. Masz jakieś zadania, które muszę odbudzinić po streamku? Ja z psem muszę wyjść. O!
Idę.
Kurwa, jaka małpa!
Głupiec. No i chuj, robiliśmy go.
No, nie, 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 nie.
Dark Harvest, no bo ja nie trafiłem E.
O.
Coś tam go obiłem tej.
Dobra, ja to frizuję.
Frizuj to, frizuj to, kochanie.
Kurwa, kurwa, kurwa.
To.
Dobra, żyjesz.
Skorcza gra.
Ja go mam!
Masz go.
Nie! No ja pierdolę!
Frizuj to, frizuj to, frizuj. Albo nie mówił.
Czekaj, mam go! Kurwa, teraz jesteś mój!
No kopa, kurwa.
Nie!
Nie.
Stary! No nie mogę go uderzyć z autoataku! Co jest? Nie chce mi się już.
Ruchamy ich? Się, ale pytam się.
Ja czekam na ciebie, ja nic nie robię na razie, stoję. Mogę się bić, ale to ty musisz pierwszy ruch wykonać.
Idę, idę. Lubię seks, lubię seks, idę. Pan to ma flesza, pan to ma flesza.
No... Nie no kurwa, weź te creepy, nie gin proszę, nie zabijesz, nie zabijesz, nie zabijesz, nie zabijesz, a cię wyjebią. Gwarantuję, zginiesz. No nie, ale kurwa 3 razy Panteon był najebany autos, nie mogłem go dobić.
Pulpet.
Wkurwiłem się tak.
Just operate. You's a bitch. Your mom know you a bitch. Your girl, you know you a bitch. I don't know how she suck your dick. You got with your best friend and your
On dobrze gra tym Panteonem. Patrzcie to, sztuczka. Może się da zabrać.
Ej, idę go zabić, tego Pantona.
Ej, on za tower wszedł.
Idę, on troluje.
Go, go, go. No, on troluje, on troluje.
Trzymaj Erkę na jego Erkę, pamiętaj, nie? Dobra, dobra, ok, ok, ok.
Tak.
Spoko, ok. A mogę killa? Dobra, ładnie.
On tam mówi Dawid Jasper? Nie wiem, czy damy radę. Mi się wydaje, że nie. Mi się wydaje, że nie, stary.
Go, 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 go! Arma szmat wszystko zasłoniło. Tak, poleciał one shot. Jeden. Kurwa, cię też wyklika, co?
Nie. Talia ma Ezreala chociaż.
A, ma, mhm.
A jak on ją zabił? What? Ja nie, ja pierdolę.
Mi tar muszę wziąć.
Ezreal? Tak, weźmiemy, weźmiemy. Gragas takie bomby sadzi, że chuj.
Kurwa, on jest tak nafidowany, kolego. Ale ja mam dwa razy więcej Dark Harvestów od niego, taka ciekawostka.
Patrz! O kurwa, ale złotem posypał. Ja padnę, ale to nic. Może nic ładnie.
Dobra, kurwa, jaka jolo gra.
Całe 50 kili w 20 minut.
Dwa...
Drake'a by się przydało wziąć. Robię Hullbreakera. I idę splita później, przetestuję. Ej? No niestety muszę.
Aha, berserk jesteś? O kurwa, zabij mnie.
No, ej, Sion się zgubił!
Tam ktoś jeszcze był.
Albo się nie zgubił.
Agasa. Zgubił, kurwa, Boga. Piłcie ty, wypierdalaj. O. Wygraliśmy.
Chyba tak. Dobra, wygraliśmy w chuj. Ty, a dziwna akcja, co?
Aszor?
Poniosło ich, kurwa, z tym portalem. Ten tower, pierdolę.
Ty, bo na mida biorą.
Poczekaj, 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 idę, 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 ale no.
A ty coś, ej, możesz tu bić moim zdaniem, chcesz się bić?
Oddajmy chyba inhibitor, co? Żeby się bić?
Bijmy się, bijmy się, bijmy się, no!
Ja pierdolę, to się nie dzieje.
Ej, tak go ruchasz, czy nie? Nie.
Nie, nie rucham, on mnie rucha.
Nie, on mnie rucha, a ja jestem...
Stary, on dał E do przodu na moją merkę, no nie? No to nie jest jakiś Kurwa, też za szybko wszedłeś, nie?
Koniec gry.
No ryba, trochę za szybko wszedłeś.
Nie chciałem kiwa dać, wiesz, za wszelką cenę. Czemu ona nie bije tego Siona?
Ale czemu nie? Ale w sumie czemu nie? Inhibitor na midzie według mnie jest zajebisty do oddania. Ja bardzo lubię.
Dobra, no, no tak, jest chyba koniec, no.
Chuj. No jest koniec, no jest, jest. Nie wiem, kurwa. Chcesz?
Idę, idę, może zdefuję.
Ten Hellbreaker. Dobra, no nic. Ja odjebałem. Dobra, nie wiem. A jesteśmy jeszcze w grze, kurwa, zajebiście.
Tak, jest dead.
Takie gówno się odjebała i jeszcze jesteśmy w grze. Zajebisty Hullbreaker kupiłem. Mógłbym go sprzedać już w sumie.
O, jest pan to. Lecę w nich, kolego, lecę w nich.
Karma?
Dobra, teraz ten? Dawaj, kurwa, Ezreala!
Cool down, cool down, cool down, cool down, cool down.
Albo nie, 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 nie. On bije w chuj, bije w chuj, bije w chuj.
Cof, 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 cof. Żeby, stara, żeby nie szedł po Nexus.
Tepuję tam, kurwa.
Co? Jesteś trochę pierdolnięty, nie?
Patrz, mam go! Dawaj, dawaj, dawaj.
No tam nie ma, kolego. Który biegnę powoli, powoli, powoli.
Kurwa, co on tak napierdala? Nie wiem, no tak napierdala! O, teraz Panteon oddaje, a was powiem tylko tak, Baron up! O nie, to ja będę bronił, ja będę bronił.
Nie robi Nashora.
O, idzie na backdoora.
O, Sion będzie jechał, Sion będzie jechał, Krzychu.
Idę, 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 idę go blokuję.
Zasłoń go, zasłoń go, zasłoń go, zasłoń.
Siemano, kurwa.
Kurwa.
Nie mogę!
Cofam.
Nie mogę podejść! Ja pierdolę, jestem useless.
Pozdrawiamy skalne szoty. Dobra, git. O, wchodź, ale raczej jest real, dobra?
Ej, Panteon?
Może mi się dać Pantona? O.
Nie, ja muszę erkować do tyłu. Ja pierdolę, Sion mnie prawie zabił.
A.
Dobra, macie to. Uważaj, uważaj, uważaj. Bo jest zaraz Drake Up, który jest super ważny, jak...
Pijesz ten swój mocz, nie, ale kiedyś czytałem na globalnej świadomości, że dobrze jest, stary, zamknąć mocz w słoiku na 7 dni w ciemnym miejscu, potem się tym umyć. Czy to jakieś właściwości lecznicze.
Ale nie, jest coś takiego, co jest dziwne i na przykład moczenie stóp w moczu? Jest jakiś powód, dla którego się to robi, ale nie pamiętam też.
Płuca, nie, nie płuca, tylko ten, stary. Żołądek w moczu zajebiście płuka.
Żołądek w moczu?
Bo toksyna jak wytegowuje.
Tu jest... Ten mocz zajebisty w ogóle, no. To jako syrop mogliby dawać chyba.
Co?
Gragasy, ale no zdejmij ktoś mu tego shielda, kurwa.
Dymy.
Pierdolę, no nie można mu zdjąć pierdolonego Black Shielda! Tam Banshee. Zaraz to zrobię, Flasher, bo nie wytrzymię, nie wytrzymię.
Bez flesza, bez flesza ma Ezreal. I...
Go! O kurwa! Ja cofnę i tepnę. A to. Ja po prostu stoję, mam wyjebane, kurwa, w ciebie.
Kończ, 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 Duduś, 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 kurwa, kończ! Duduś, kończ!
Nie, zabijemy Ezreala, zabijemy Ezreala!
Duduś! Nie, Duduś! Coś tam pierdolił! Okej, dobra, kurwa, Duduś!
Ale przysłegową, kurwa, co? Papa. Dzięki. Elo.